Hine, haolam hu me shisha kcawot, shechem mala vemata ve'arba ruchot. Vehem sod Zeir Anpin, hakolel vav kcawot. Vehitchaltem mi chesed, kmoshe amarti, olam chesed ibane. I tłumaczenie. Oto świat, on składa się z sześciu końców. I są to góra i dół i cztery ruchot. Ruchot to jest liczba mnoga od ruach. Ruach tłumaczymy jako wiatr, bardzo prawidłowo, wiatr, powietrze. I tutaj można by zrozumieć to jako cztery wiatry, jak my to nieraz mówimy, określając cztery strony świata. Bo o tym on tutaj mówi. Świat to jest góra, dół i cztery strony. On mówi tutaj oczywiście również o budowie duchowego parcufa Zeir Anpina, który jest światem. Świat to jest zon. I mówi on dalej. I są one sekretem, inaczej mówiąc istotą Zeir Anpina, włączającego sześć końców. Waw Kcawot. W skrócie mówimy zawsze Wak. A ich początkiem jest Chesed. Chesed tłumaczymy jako łaska, miłość. Jak powiedziałem, i tutaj Stwórca mówi, Kmosze Amarti, jak powiedziałem, świat na Chesedzie, czyli na łasce, na miłości zbudowany będzie i tak dalej. To jest w Tehilim 89:2. Drzewo życia, jak widzimy, składa się z 10 sfirot. I wiemy o tym, że drzewo życia, ono przedstawia strukturę duchowego parcufa i wiemy też o tym, że tak naprawdę drzewo życia przedstawia strukturę świata. Jeżeli popatrzymy na to drzewo życia, to co my widzimy? Widzimy trzy sfirot na górze, które my nazywamy sfirot głowy. Następnie mamy właśnie sześć sfirot, które nazywamy sfirot ciała. To są właśnie Chesed, Gwura, Tiferet, Necach, Hod, Jesod i mamy siódmą sfirę Malchut.
On mówi tutaj, że świat składa się z sześciu końców, a więc on nawiązuje do tego, że świat to jest właśnie ten niższy element poniżej głowy. Jeżeli przypatrzymy się dokładnie naszemu światu, to również zobaczymy taką strukturę. Ponad nami, ponad naszym światem, tak samo jak ponad człowiekiem, który również, jak wiemy, jest małym wszechświatem według Kabały, my jesteśmy również zbudowani według tej samej struktury. Ponad nami jest coś, czego my nie widzimy. Są jakieś źródła, jakieś korzenie, z których my przychodzimy i wszystko przychodzi do nas. I to są właśnie te trzy sfirot. One są, można powiedzieć, ponad światem. To jest keter, korona, chochma, mądrość i bina, zrozumienie. I to są, można powiedzieć, takie siły, w których są jeszcze jakby hipotetyczne światła, siły, informacje, jakości, właściwości, które wychodzą od samego Stwórcy, od Jego światła w świecie nieskończoności i one tam wychodzą i one muszą najpierw w jakiś sposób przygotować się do tego, żeby móc do nas przyjść. Niedawno analizowaliśmy na lekcjach właśnie, że świat Acilut to jest takim etapem, w którym Stwórca jakby przygotowuje się do tego, żeby nawiązać kontakt ze swoim stworzonym stworzeniem. Tam jeszcze wszystko jest u Niego, a więc jeszcze jest ponad nami, ponad naszym światem. W Keterze absolutnie wszystko jest połączone w pełnej jedności ze Stwórcą i zjednoczone ze sobą wszystko, co następnie z tego Keteru wychodzi. Tutaj jest zjednoczone w jedność, absolutną jedność wzajemnie uzupełniających się elementów. Następnie z tego Keteru, który jest jakby z jednej strony tam ubiera się Stwórca, który pragnie nam coś dać, z drugiej strony w tym Keterze jest już to coś, co on nam pragnie dać. To coś nazywa się Chochma. O ile w Keterze to coś, czyli Chochma, czyli jak my to tłumaczymy mądrość, tak naprawdę to jest Potężne światło duchowe, które jest mądrością, które jest wiedzą, które jest informacją, które jest siłą, energią, życiową energią, która daje życie, która podtrzymuje życie, która w zasadzie daje absolutnie wszystko. To jest po prostu światło wychodzące od Stwórcy, które jest przeznaczone do tego, żeby otrzymało je stworzenie. I początkowo w Keterze ono jest tam powiązane z samym Stwórcą. Natomiast w Chochmie to jest światło, które jest światłem, które jakby już z tego Keteru wyszło i istnieje samo w sobie. Ale ono istnieje jeszcze samo w sobie, ono nie jest jeszcze postrzegane przez stworzenie. To jest światło Chochma w swoim własnym naczyniu Chochmy. Nie ma jeszcze stworzenia, które mogłoby postrzegać to coś, które mogłoby otrzymać tą życiową siłę i energię i dobro, które z tego płynie. Ale w tym świetle, które wychodzi, jak wiemy, z Keteru, gdzie Stwórca pragnie dać stworzeniu, w tym świetle założone już jest to stworzenie. Ono już tutaj jest założone jak gdyby wewnątrz w tym świetle. I dlatego to stworzenie w tym świetle, kiedy ta chochma się już dopełnia jako sfira, zaczyna się tam budzić, to stworzenie, można powiedzieć, i właściwość tego światła zaczyna się budzić, bo właściwością tego światła jest obdarowywanie. I ta chochma, kiedy jest sama w sobie napełniona tym światłem, to to światło w tej chochmie budzi pragnienie oddawania i obdarowywania, którym jest jakby nasączone to światło. I to pragnienie również zaczyna się wyodrębniać i staje się kolejną sfirą, czyli bina. Bina, ona jest zasadniczo bardzo podobna do Keteru, bo w niej budzi się to pragnienie bycia dającą. I ona w tym momencie, w tych właściwościach nie chce tego światła otrzymywać, ponieważ ona nie chce być otrzymującą jak Chochma, ona chce dawać. A skoro ona chce dawać, to ona, można by powiedzieć, to światło Chochma jakby kieruje z powrotem do góry do Keteru i otrzymuje od Keteru światło Hasadim. To światło dla niej jest najbardziej wartościowe. Ale ona w to światło Hasadim otrzymuje również Chochmę.
Bo światło Hasadim, które pragnie dać, ono musi coś dawać. A więc żeby dawać, musi mieć to światło, które daje, a więc ona ubiera tą chochmę. I mamy tutaj takie trzy elementy, taką można powiedzieć trójcę świętą, gdzie to światło z Keteru idzie do Chochmy, z Chochmy do Biny, z Biny do Keteru. Z tym, że tutaj w tym momencie cel stworzenia nie zostaje jeszcze wypełniony i dlatego w tej Binie budzi się kolejny element, a więc budzi się to pragnienie napełnienia stworzenia, które pragnie otrzymać tą chochmę, bo Bina już jest jak gdyby pewnym stworzeniem, ale ona nie chce chochmy, a Stwórcy nie o to chodzi, żeby stworzyć stworzenie, które nie chce światła, które on mu pragnie dać, ale stworzenie, które chce tego światła. I dlatego w tej Binie, w jej niższej części budzi się takie właśnie pragnienie przekazywania tego światła jakiemuś stworzeniu, które tego światła potrzebuje. I z tego pragnienia budzi się kolejny element, który się nazywa Zeir Anpin albo Tiferet. Nie będę tutaj wnikał w różnicę pomiędzy tymi nazwami. Zeir Anpin to inaczej mała twarz, a więc jest to przekazywanie małej ilości światła Chochmy. A Tiferet to zasadniczo jest wtedy, kiedy już jakby w pełni świeci ten Zeir Anpin. I Tiferet oczywiście jest elementem Zeir Anpina, takim środkowym, jak widzimy. No i to właśnie jest ten świat. Te trzy elementy powyżej, one są powyżej świata, a tych sześć elementów z siódmą Malchut to jest właśnie świat, w który światło Stwórcy przychodzi. I polega to na tym, że światło Chochmy ubrane w światło Biny łączy się ze sobą i powstaje taka sfira, my ją nazywamy sfirą, chociaż ona tak naprawdę nie jest sfirą, ona jest takim jakby dodatkowym elementem, który łączy właśnie razem ze sobą te światła od Chochmy i Biny. Światło Chochmy ubrane w Binę, ono łączy ze sobą i przekazuje w formie sfiry Dat. I w tej sfirze Dat już jest założony cały ten właśnie niższy świat. Wszystkie te elementy. Tych sześć sfirot Zeir Anpina i siódma Malchut. Jeżeli popatrzymy na nasz świat, to on właśnie tak jest zbudowany. Bo co my mamy?
Sześć kierunków. Mamy również, jeżeli przyjrzymy się dokładnie, mamy na przykład 7 głównych planet znanych od starożytności. Mamy 7 dźwięków. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Tak? <laughs> Nie jestem muzykiem, więc może nie pamiętam dokładnie. Mamy 7 kolorów głównych. Mamy 7 dni tygodnia. Mamy na przykład 7 czakr, które znamy gdzieś tam z jakichś hinduskich systemów. Siódemka jest bardzo ważna, dlatego że siódemka właśnie, ona nam pokazuje tą budowę świata. 6 końców i siódmy odbierający Malchut. To wszystko możemy zobaczyć w drzewie życia. Wszystko jest tak zbudowane. Ja to wszystko oczywiście w ogromnym skrócie powiedziałem, bo drzewo życia można analizować praktycznie bez końca przez całe swoje życie i jeszcze się go nie przeanalizuje. To, co akurat mi w tym momencie przyszło i to, co jestem w stanie w takim krótkim czasie przekazać, to po prostu tylko tyle przekazałem, nawiązując do tego tekstu. I teraz mówi nam dalej Ari. I oto, ponieważ, można też powiedzieć, i oto zaprawdę świat pochodzi, czyli inaczej jest, zaczyna się bardziej dosłownie. Świat zaczyna się od Chesed i w dół, gdyż świat jest jak ciało dla głowy, która przeniknięta jest sekretem, czyli inaczej ubiera się na istotę Mochin Zeir Anpina. Mochin de Zeir Anpin wewnątrz jego mózgu. Uczyliśmy się tego w Idrazuta, w wielu innych miejscach. Najpierw jest głowa, tam są Mochin. Chesed jest poniżej tego. Tak jak przed chwilą mówiłem, najpierw jest głowa, tak jak u nas. Najpierw jest myśl, która ubiera się w jakieś obrazy, w jakieś wyobrażenia. Jest jakieś tam pragnienie, które się pojawia, prawda, na samej górze. Ono w postaci jakiejś wiedzy, jakiejś informacji, jakiejś myśli przejawia się u nas. I następnie ubierane jest w jakieś tam właśnie wyobrażenia, w jakieś wizje realizacji. I następnie te dwie rzeczy łączą się ze sobą i schodzą do czegoś, co my możemy nazwać naszym światem, czyli ciałem naszym, w którym następuje już realizacja tego, co w głowie tam powstało jeszcze hipotetycznie.
I przychodzi w postaci Chesed, a więc przychodzi w postaci łaski, tego, co do nas przychodzi z góry, tego, co my otrzymujemy, tego, co możemy wziąć już. To jest prawa linia. Oraz przychodzi w postaci gwury, czyli czegoś, czego my nie możemy wziąć. Czegoś, co jest jeszcze zakryte. Przychodzi w postaci pewnego ograniczenia, bo to, co do nas przychodzi prawą linią, chesedem, to jest łaska. Ona nie może być nieskończona, nie może być nieograniczona, bo wtedy ona nas zaleje, tak jak wody potopu. My sobie z tym nie poradzimy. Musi być jakieś ograniczenie i to jest właśnie gwura, lewa linia. I to wszystko przychodzi właśnie w dwóch formach, z którymi my musimy pracować. To, co mamy i to, czego nie mamy. To, co możemy, czego nie możemy. To, co umiemy, czego nie umiemy. Wiemy, nie wiemy. Musimy to ze sobą związać i wyciągnąć pewien złoty środek z tego. I ten złoty środek nazywa się Tiferet. I wtedy my mamy już Tiferet, to jest jakby zbiór tych wszystkich naszych możliwości. To jest nasza taka misja do wypełnienia. Następnie od tej Tiferet, również w prawej linii, od Chesedu wychodzi Necach, z lewej wychodzi Hod. Necach to jest wieczność, to jest coś jakby ponad nami. Necach w Zeir Anpinie, w tym naszym świecie, to jest góra, to jest niebo, które nam świeci. A więc cała ta misja, to co chcemy osiągnąć, to co gdzieś tam w głowie powstało i przyszło do nas w postaci Chesed, Gwura i uformowało się w Tiferet, to coś nam świeci z góry. Jest jakby idealną formą, do której dążymy. A Hod to jest już nasza praca nad detalami, nad tym, żeby osiągnąć tą idealną formę. Już w naszej codziennej pracy, wykorzystując możliwości, które mamy, krok po kroku osiągając ten cel. I z tych dwóch elementów Necach i Hod z kolei również musimy stworzyć środkowy element, który się nazywa Jesod, który je łączy ze sobą. On łączy wszystkie te powyższe pięć, taką jakby jest, jak to Baal HaSulam kiedyś określił, sałatką z tych pięciu. I z tego wszystkiego my otrzymujemy w Malchut. Tak wygląda struktura 10 sfirot. Tak naprawdę my otrzymujemy nie w Malchut, bo ona jest, główna Malchut jest zacimcumowana, można powiedzieć. My otrzymujemy w Nukwę Zeir Anpina, ale ja już tutaj w takie detale nie będę wnikał, bo tutaj na razie mówimy o pewnych ogólnych strukturach. Tak wygląda 10 sfirot. W ten sposób trzeba na to patrzeć.
I ten świat jest jak ciało dla głowy. A głowa to z kolei tam jest jakby w górze. Na samej górze ponad tym ciałem, czyli ponad światem. To takie można powiedzieć jakby muzy, które gdzieś tam są zawieszone wysoko i które z góry świecą do tego świata, żeby jakieś idee, które tam powstają na górze, żeby mogły zostać zrealizowane w tym świecie. W tych 7 sfirot, w 6 i otrzymane w 7. W tej formie, którą ja przed chwilą opisywałem, występują wszystkie elementy wszechświata. Cały wszechświat, wszystkie jego elementy, nawet najmniejsze detale. Nawet świat materialny zbudowany jest według tej samej struktury. Strukturę 10 sfirot możemy znaleźć wszędzie. Ale pamiętajmy, że nie trzeba jej szukać w ten sposób, że patrzę na coś i szukam jakichś tam 10 kółek w tym. Szukamy tych właściwości, jak ja przed chwilą opisywałem. Każdy element, nawet ja kiedyś, pamiętam, podawałem za przykład kamień. Możemy w nim zobaczyć strukturę 10 sfirot. Taki kamień również gdzieś w keterze, w świecie nieskończoności, w tym świetle, on ma swój korzeń, w którym są wszystkie absolutnie informacje na temat tego kamienia. Wszystkie, od początku jego istnienia do samego końca. Wszystko na temat jego budowy, struktury, właściwości, historii, jaką on przechodzi przez miliardy czy biliony nawet lat istnienia w świecie materialnym. Wszystko, co się z nim dzieje. Wszystko, do czego on gdzieś tam kiedyś się przydaje, na przykład człowiekowi, nie wiem, ktoś może nim ścieżkę w ogrodzie wyłożyć albo do muru go dać. Może być milion lat w jakiejś skale, a drugi milion gdzieś tam w jakimś morzu leżeć. Wszystko tam jest w keterze. Jego zadanie tego kamienia w całym procesie stwarzania i naprawy świata. To wszystko tam w tym keterze, ono jest jeszcze połączone z samym Stwórcą, z tym światłem. Tam jest zlane ze wszystkim, natomiast wychodzi potem w postaci chochmy, czyli w postaci mądrości dotyczącej tego kamienia, czyli tych wszystkich informacji już samych w sobie. Na razie jeszcze samych w sobie. Potem bina tego kamienia, ona ubiera te wszystkie informacje. Jaki on jest, jaką ma twardość, jakie ma kształty, temperaturę, wszystkie te elementy ona ubiera. One zostają jakby zrozumiane. I wtedy to wszystko przechodzi do świata, który jest światem tego kamienia, można powiedzieć. I jeżeli my go bierzemy na przykład, no to my coś o nim wiemy. Na przykład jest zimny, okrągły, twardy.
Ale czegoś o nim nie wiemy, bo nie wiemy na przykład, czy w środku jest pusty, czy pełny. A więc to pierwsze to jest Hesed, to drugie to jest Gwura. My możemy z tego kamienia ułożyć, jak mówiłem, ścieżkę w ogrodzie albo wybudować dom, a możemy wziąć tego kamienia i uderzyć kogoś w głowę i zabić. To jest gwura, to jest ograniczenie. Są rzeczy, których z niego zrobić nie możemy. Możemy na przykład go nie móc podnieść. Są pewne ograniczenia, które my widzimy tutaj. I z tych dwóch elementów stwarzamy coś pośredniego. I następnie dalej jest już również Necach i Hod, również można tak samo analizować to wszystko. I to wszystko razem się włączy w Jesodzie i następnie jest otrzymywane przez nas. W ten sposób wszystkie elementy. Malarz maluje obraz. Najpierw ten obraz powstaje w jego głowie. Najpierw przychodzi gdzieś tam nie wiadomo skąd, z keteru, z nieskończoności, przychodzi jakaś myśl, którą następnie my próbujemy, ubieramy w jakieś nasze wyobrażenie, w jakiś obraz, który najpierw powstaje w naszej głowie. I potem te dwie rzeczy połączone razem schodzą do realizacji, do czegoś, co można powiedzieć jest ciałem drzewa życia, tego procesu stwarzania obrazu. I również mamy coś, co możemy zrobić, mamy jakąś łaskę, jakieś dobro, czyli na przykład mamy jakieś farby. Mamy płótno, albo papier, albo ołówek. Mamy jakiś talent, mamy czas. A są takie rzeczy, których nie mamy. Możemy na przykład nie mieć jakichś farb, możemy nie mieć jakiejś możliwości, możemy mieć tylko, nie wiem, kawałek węgla i skałę. No po prostu mamy pewne możliwości, ale mamy też ograniczenia. I musimy je połączyć w jakąś jedną całość, która jest jakby taką ideą, która następnie nam świeci. Już mamy pewien obraz, co będziemy robić, żeby zrealizować to coś, co powstało w głowie, mając do dyspozycji to, co mamy oraz uwzględniając ograniczenia. To jest Tiferet, ona nam świeci. I wtedy zabieramy się do roboty. Mamy Necach, czyli to właśnie to niebo, które nam przyświeca z góry, ten cel, tą ideę, która cały czas utrzymuje nas przy tej pracy i uporze, żeby siedzieć i malować ten obraz. I następnie mamy Hod, to już jest na przykład w Necach my robimy ogólny zarys, szkic. Natomiast w Hod wchodzimy i już rysujemy, malujemy kolejne detale po kolei. Krok po kroku, godzina po godzinie, dzień po dniu, aż to wszystko sumuje się W Jesodzie, który sumuje wszystkie te elementy, i w Malchut otrzymujemy gotowy obraz. W ten sposób 10 sfirot można zobaczyć praktycznie we wszystkim.